Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ostatnia niedziela wakacji. Pewnie troszeczkę smutku w naszych sercach, bo każdy chciałby, aby te wakacje potrwały trochę dłużej. Ale wracamy do szkoły, wracamy rozwijać swoje talenty, wracamy, by podzielić się również doświadczeniem zdobytym przez ten. Kieruje do nas przepiękne słowo dzisiaj. Słowo, które zachęca nas do, do piękna naszego wnętrza, czyli naszego serca. Posłuchajcie fragmentu Ewangelii według świętego Marka. Zebrali się u niego faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy, i zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki nie obmyją się. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przyjęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go faryzeusze i uczeni w piśmie, dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im, słusznie prorok Izajasz powiedział o was obłudnikach. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Dokonujecie obmywania dzbanków i kubków. Potem przywołał znowu tłum do siebie i rzekł do niego: słuchajcie mnie wszyscy i zrozumcie. Nic nie wchodzi z zewnątrz w człowieka, co mogło uczynić go nieczystym, lecz to, co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Z wnętrza bowiem serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha i głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym.
Moi drodzy, może troszeczkę długi ten fragment Ewangelii, ale jakże piękny i ukazujący nam, że wiara nasza może przerodzić się tylko w tradycję, czyli w przestrzeganie pewnych zasad, w świętowanie odpowiednich uroczystości, w przestrzeganiu, że tu trzeba uklęknąć, tu trzeba usiąść, tu trzeba zaśpiewać, tu trzeba ręce złożyć. Zobaczcie, że faryzeusze i próbują, i uczeni w Piśmie próbują podchwycić Pana Jezusa. Dlaczego twoi uczniowie nie myją rąk? Dlaczego, tak jak jest w tradycji, nie myją dzbanków i kubków, ale jedzą, patrzą brudnymi rękoma? I dla nas, przekładając, moi kochani, tę Ewangelię na nasze życie duchowe, możemy zobaczyć, że również w naszym życiu duchowym możemy zatrzymać się tylko na tych wyrazach zewnętrznych. One są ważne, bardzo ważne, bo to też świadectwo wiary, ale one muszą być odzwierciedleniem tego, co jest w moim sercu. Zobaczcie, kiedy idziesz do kościoła, czy Panu Jezusowi ma się podobać na przykład twoja oryginalna koszulka, oryginalne buty, spodnie? Czy ma się podobać twój makijaż? Raczej nie. Myślę, że Panu Jezusowi najbardziej ma się podobać to, co jest we wnętrzu, czyli w twoim sercu, a więc czy ty swoim sercem otwartym przyjmiesz Go w Jego Słowie i Komunii Świętej. Pan Jezus dzisiaj mówi, że z wnętrza człowieka pochodzi to wszystko, co staje się <clears throat> też grzechem i złem. A więc złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, wszystko to pojawia się w sercu, a więc moją największą troską w życiu musi być formacja serca. Nie wystarczy, moi kochani, przyjść do kościoła, pięknie złożyć rączki, pięknie uklęknąć, a sercem być daleko od Pana Boga. Nieraz zobaczcie, jesteśmy w kościele, ręce złożone, obserwujemy, a tam ktoś siedzi i już myślimy, ale ta wygląda, ale ten dziś przyszedł ubrany, ale on się zachowuje. Zobaczcie, już oceniamy, już z wnętrza naszego pojawia się obmowa, nawet w myśli, złe myśli. A przecież Panu Jezusowi chodzi o serce, o moje i twoje serce. A więc potrzeba nam przede wszystkim, moi kochani, od najmniejszego do najstarszego, do największego, potrzeba nam przede wszystkim tej formacji serca. Potrzeba spojrzeć na to, że idąc do Jezusa, dbając o relację z Nim, to nie tylko ten wyraz zewnętrzny, ale przede wszystkim moje wnętrze. Zobaczcie, nieraz kupimy w sklepie piękne opakowanie, jakieś ciasteczka. Otwieramy, a zepsute.
Nieraz, zobaczcie, mamy piękne w domu szafy, może nawet jakieś zabytkowe albo piękne meblościanki, w których są nasze ubrania. Ktoś powie, ale ty masz piękne meble. Ale kiedy otworzysz tę szafę, wszystko wypadnie. Wszystko wypadnie, bo jest niepoukładane. I tak nieraz jest z naszym sercem, prawda? Że na zewnątrz super, jestem człowiekiem wierzącym, mówię, jestem wierzący. Ale co za tym idzie? Czyli serce, spowiedź, komunia święta, moje myśli, relacja z drugim człowiekiem, obga- może obgadywanie, jakieś nieczystości, trudności w relacji z Bogiem. A więc zobacz, zobacz, ile jest tego jeszcze do zrobienia. Więc życzę Ci i sobie też, przede wszystkim, abyśmy dbali o nasze serducha, o naszą relację z Jezusem, bo one są najważniejsze. Ta relacja z Jezusem. Nie to, czy Ty przyjdziesz w markowej koszulce, czy w zwykłej koszulce. Nie to, czy Ty przyjdziesz w makijażu, czy bez niego, ale to, co jest w Twoim sercu, to się najbardziej liczy. Twoje serce w relacji z Chrystusem, piękne, czyste serce, napełnione miłością do tego, który jest miłością, czyli do Boga. Takiej niedzieli Ci życzę, przepełnionej miłością, otwartością serca, abyśmy się nie krzywdzili, ale umacniali, umacniali w Bożej, prawdziwej miłości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.